Przyjechała do nas jedna z najsilniejszych drużyn świata, którą nigdy nie pokonaliśmy. Czesi to jest potęga światowa. Przyjechali w bardzo mocnym składzie. Na początek dzisiaj zagra Kamil Majchrzak z Jiřím Veselým. Fantastyczny mecz. Mają w swoim dossier 2-2 między sobą, więc no to będzie taki mecz, gdzie każdy z nich będzie chciał wygrać. No generalnie my chcemy pokonać pierwszy raz Czechów. Składy są bardzo mocne. My gramy w składach takich, w jakich wygrywaliśmy ostatnie mecze reprezentacyjne, zarówno w reprezentacji męskiej, jak i damskiej. No a Czesi przywieźli tych, którzy w tej chwili są w bardzo wysokiej formie. Jest pierwsza rakieta świata, jeżeli chodzi o grę podwójną, i mistrzyni Rolanda Garrosa, Tereza Siniakowa, no więc no jest mocno, jest bardzo mocno.
Na tym poziomie tenisa zobaczyć no, jest ciężko w okolicy, więc to trzeba z tego korzystać, tak? I mi się wydaje, że warto. No, tenis jest dyscypliną specyficzną, te mecze będą długo trwały, ale no, warto podpatrzeć, warto skorzystać. Ja z samej ciekawości zobaczę, jak zawodnicy ci nasi najlepsi grają. Co prawda nie będzie Igi Świątek czy Hurkacza, ale jak grają ci zawodnicy, ale też z innego punktu. Zobaczę, ile dzieci jest dzisiaj na hali, bo inwestujemy dużo w sport młodzieżowy. Zobaczymy, ile tej młodzieży tutaj trenerzy przyprowadzą.
Skąd pomysł, że tutaj przyjechałaś? Jak to wszystko wygląda?
Najpierw trener mnie zapytał, czy chcę, no i odpowiedziałam, że chcę.
Mhm. Co jest takiego fajnego w tenisie, bo będziesz za chwilę obserwować mecz tenisistów?
W tenisie podoba mi się to, że się odbija.
Tenis to jest bardzo niezwykły sport.
A co jest takiego fajnego, jakbyś miał polecić komuś grę w tenisa?
Dlatego, że się dużo biega i jest bardzo śmiesznym sportem, wspaniałym.